W sobotę 3 grudnia Poradnia Zdrowia Psychicznego organizuje Dzień Otwarty. Akcji przyświeca hasło Zdrowy umysł, zdrowe ciało. W związku z tą inicjatywą zapytaliśmy doktora Wojciecha Czernasia o to, do kogo skierowana jest akcja oraz na jaką pomoc będą mogli liczyć odwiedzający.
No, zapraszamy wszystkich chętnych i potrzebujących, którzy w jakiś sposób podejrzewają u siebie występowanie zaburzeń psychicznych, czy też chcieliby się poradzić, czy dane zaburzenia kwalifikują się do jakiegoś leczenia i należy się martwić, czy też są to rzeczy, które występują naturalnie i nie wymagają jakiejś większej interwencji. Wszystkim tym, którzy u siebie podejrzewają bądź podejrzewają u swoich bliskich, jeżeli widzą potrzebę takiej pomocy tym osobom, a nie widzą one specjalnie chęci, można też przyjść, poradzić się, w jaki sposób można ich zmobilizować, bądź w jaki sposób też można oczekiwać pomocy od różnych rodzajów instytucji, które są czasami niezbędne, żeby taką pomoc uruchomić. Wystarczy przyjść, tutaj wszystkim chętnym, na pewno będziemy starać się w godzinach od 8 do 14, ale jeżeli będzie większe zapotrzebowanie, na pewno nie wypuścimy nikogo bez porady. Nie ma rejestracji, w zasadzie wizyty będą anonimowe, nie będziemy tego też rejestrować, więc zapraszam wszystkich chętnych. Do dyspozycji będzie psychiatra, jeden bądź kilku, w zależności tu od liczby osób zainteresowanych, psycholodzy, będzie terapeuta uzależnień i pracownik socjalny. Także uruchamiamy telefon zaufania, gdzie osoby, które jednak boją się tej bariery i lękają przed przyjściem do poradni, też mogą zadzwonić i poradzić się telefonicznie, oczywiście w miarę możliwości niezbędnej informacji będziemy udzielać. Będziemy udzielać niezbędnych informacji, w jaki sposób dalej można pokierować swoim leczeniem. Będziemy w formie ulotek udostępniać informacje, gdzie należy się zgłosić, w jaki sposób należy się zarejestrować, na przykład do poradni zdrowia psychicznego. Też takich kilka praktycznych informacji, że nie trzeba skierowań do poradni zdrowia psychicznego, że wystarczy się zarejestrować, być ubezpieczonym, w zasadzie to jest jedyna konieczność.
I w jakim okresie, jak ta rejestracja wygląda, kto przyjmuje w dany dzień tygodnia, ponieważ w naszej poradni przyjmuje 4 psychiatrów, jest to jedna kobieta, 3 mężczyzn. Można sobie też wybrać, do kogo się zgłosić. Te informacje będą udzielane. Dotyczy to też również leczenia uzależnień, a także będziemy udzielać też porad prawnych związanych ze zdrowiem psychicznym.
Proszę powiedzieć, jak dana osoba miałaby się zorientować, że wizyta jest jej potrzebna, bo zazwyczaj te osoby chyba stosują taki mechanizm wyparcia. I jakie sygnały powinny świadczyć o tym, że ta wizyta jest nam potrzebna?
Jest to trudne. W zależności od specyfiki zaburzeń rzeczywiście część chorób nie dostrzega osoba na nie chorująca i wtedy ważne jest wsparcie rodziny, otoczenia, ale też i czasami nawet kolegów czy koleżanek z pracy. Możemy podejrzewać, że coś się z tą osobą dzieje, że się zmieniła i wymaga pomocy i można też przyjść wtedy, poradzić się, w jaki sposób te zaburzenia czy tą sytuację można rozwiązać. Część zaburzeń natomiast się czuje. Można zaobserwować pod postacią lęku, zniechęcenia, apatii, brak chęci do pracy, do wykonywania rzeczy, które do tej pory nie sprawiały nam problemów. Możemy przestać odczuwać przyjemność w tych rzeczach, które do tej pory nas odprężały. Ale też może być to, wydaje się, błahe sprawy jak zaburzenia apetytu czy bezsenność. Też mogą świadczyć czasami nawet i o poważniejszych chorobach, które się rozpoczynają. No, można powiedzieć, że najwięcej pacjentów w poradni, bo mówimy głównie o poradni, są zaburzeniami depresyjnymi i one stanowią gro pacjentów, których tutaj leczenie prowadzimy. Zaburzenia lękowe, ale też są oczywiście choroby typu psychotycznego, jak schizofrenia, zaburzenia otępienne, czyli zaburzenia pamięci u osób w starszym wieku, szczególnie jeżeli wchodzą w okres zaburzeń z niepokojem, z pobudzeniem. Ale też leczymy bezsenność, zaburzenia odżywiania. Myślę, że w tej chwili trudno mówić o... Znaczy na pewno zaburzenia depresyjne tutaj wychodzą na plan pierwszy i one są główną jednostką w tej chwili, z tytułu której zgłaszają się do nas do poradni.
Często się pojawia to schorzenie depresja. Jakie czynniki powodują jakby uaktywnienie się tej choroby?
Współczesna medycyna nie jest w stanie odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. Na pewno czynników jest kilka.
Pytanie też jest, dlaczego pojawia się coraz więcej depresji, dlaczego zaburzenia depresyjne wychodzą na plan pierwszy. Mówi się, że w tej chwili do lekarza rodzinnego więcej przychodzi pacjentów z depresją niż z nadciśnieniem. Na pewno czynników jest wiele. Są to na pewno predyspozycje genetyczne. I to nie chodzi o dziedziczenie, tylko chodzi o jakby układ genów w pewnych konfiguracjach, który predysponuje te osoby do zaburzeń depresyjnych. Niewątpliwie czynniki środowiskowe, które tu mają duże znaczenie. Żyjemy w okresie wielkich przemian kulturowych, społecznych, cywilizacyjnych. Kolejną sprawą jest wydłużanie wieku życia. To niewątpliwie też predysponuje do wystąpienia tego typu zaburzeń i coraz większe rozpowszechnienie leków, które same w sobie mogą też generować zaburzenia depresyjne. Wszystkie te czynniki mogą powodować, że w którymś etapie naszego życia te zaburzenia mogą występować. Chciałbym też dodać, że depresję, mając na myśli depresję, często myślimy o smutku, przygnębieniu, a niekoniecznie tak musi być. Czasami jednym z objawów są tylko i lęki, czasami uporczywa bezsenność, czasami zaburzenia łaknienia. Są tak zwane depresje maskowate, które bardzo często sprawiają wiele trudności w diagnozie, powodują, że uruchamia się bardzo skomplikowany proces diagnostyczny ogólnych chorób, ponieważ myśli się o chorobach ogólnych, gdzie tak naprawdę podłożem tego wszystkiego jest depresja.
Raz jeszcze przypominamy, otwarty dzień w Poradni Zdrowia Psychicznego odbędzie się w sobotę 3 grudnia od 8 do 14.